Jakie są najczęstsze błędy podczas malowania jodeł, świerków, po prostu choinek? Najczęściej próbujecie malować je zbyt dosłownie, zbyt sztywno i wtedy one wyglądają tak albo tak. Jak sobie radzić z takimi błędami? Jak w ogóle namalować jodłę, żeby ona była taka bardziej naturalna, żeby ona była taka smaczna, powiedziałabym, w odbiorze. Za chwileczkę oczywiście pokażę kilka sposobów, w jaki sposób radzić sobie z malowaniem choinek, po to, żebyście mogli później malować całe lasy. Ja nazywam się Katarzyna Kostrzeba, jestem malarką z 27-letnim stażem. Uczę malowania farbami akrylowymi, farbami olejnymi, suchymi pastelami i innymi jeszcze technikami. Moje szkolenia, moje kursy, moje warsztaty możesz odnaleźć na stronie malowanieszczęścia.pl. No dobrze, a teraz zabieramy się do malowania. Przygotuj sobie jakieś farby, papier grubszy, wodę, ręczniki, pędzelek i zaczynamy. Błąd pierwszy, z którym chcę się teraz rozprawić, to jest błąd, że chcecie malować drzewa, które wyglądają realistycznie z głowy, a tego się nie robi. Przede wszystkim na samym początku obserwujemy takie drzewo, to znaczy trzeba zrobić sobie zdjęcie, wygenerować sobie takie zdjęcie w internecie, albo tak jak powiedziałam, zrobić fotografię, a może wyjrzeć wystarczy przez okno, bo może macie takie drzewa za oknem. Więc pierwszym błędem jest nieobserwowanie, malowanie z głowy. Jeśli chcecie realistycznie malować obrazy, to obserwujemy dokładnie, przyglądamy się, jak wygląda takie drzewo. I tutaj jeszcze jest moja bardzo ważna wskazówka. Podczas malowania o wiele częściej patrzycie się na pierwowzór, na takie zdjęcie, niż na swoją pracę. Wtedy jest większa gwarancja, że takie drzewo będzie naprawdę dobrze odwzorowane. Błąd numer 2 to nieodwzorowywanie kształtu takiego drzewa. Przede wszystkim zwracamy uwagę na to, jak takie drzewo wygląda. I tutaj popatrzcie, że to drzewo ma kształt trójkąta, prawda?
możemy zerknąć, że to jest trójkąt, który jest taki wysoki, tak, ostry. No i to trzeba pokazać na rysunku, za chwilę to pokażę. Więc przede wszystkim zaczynamy od tego, żeby, robimy sobie taki trójkąt na samym początku, żeby mieć po prostu łatwiej, tak? Unikniecie takiego błędu, jeśli tego podstawowego, tak, o którym przed chwileczką mówiłam, jeśli zrobicie sobie taki trójkąt. I tu też nie zawsze każde drzewo jest właśnie takie bardzo idealne, chociaż możecie tutaj popatrzeć. Niektóre z tych drzew, które tutaj namalowałam, tak, te są takie trójkątne, bardzo ostre do góry, prawda? Te są jeszcze ostrzejsze, ale są też drzewa, które mają taką strukturę, tak, że są troszeczkę niższe, nie są takie wysokie. Ten trójkąt wtedy nie musi być po prostu taki wysoki. Więc co robimy? Zaczynamy właśnie od struktury i to jest właśnie w taki sposób zaczynamy, tak? Błędem numer 3 jest pokazywanie drzew płaskich. Pokazywanie gałęzi tylko na prawo, na lewo, zupełnie nie pokazujecie. Bardzo często, nie wszyscy, niektóre osoby pokazują właśnie w taki sposób drzewa, nie pokazują struktury, tak jak powiedziałam, całkowicie takiej pokazującej charakter takiego drzewa. I co tutaj możemy zrobić? Pokażę to na przykładzie bardzo zielonego takiego koloru mocnego.
Jeśli ołówek jest zbyt ciemny, to warto go wytrzeć, ale tak, żeby było go trochę widać.
Bo to nie chodzi o to, żeby to było bardzo widoczne. Zaczynamy od pnia. Możemy go sobie zaznaczyć. To jest farba akwa akrylowa, ale ja ją tak bardzo mocno rozmoczyłam. I co teraz pokazujemy, tak? Pokazujemy też gałązki z przodu. Zobaczcie. Tutaj i też nie musi to być dokładnie. I bardzo, bardzo fajnie tak zakrywamy tutaj tym kolorem, ale pokazujemy te gałęzie z przodu. Dobrze zacząć od tych gałęzi z przodu, tak? O, w taki sposób pokazujemy, że te drzewa mają również te gałęzie z przodu. Z boku tak samo, prawda?
Tak sobie z tym radzimy. Jeśli Twoim zdaniem materiały, które tutaj wstawiam, są wartościowe i Ci się podobają, możesz postawić mi wirtualną kawę. W opisie tego filmu jest link do Buy Coffee i to Cię przekieruje do strony, na której możesz wybrać sobie kwotę, jaką tylko uważasz. Dziękuję za każdą kawkę, jaką dostanę. Błędem numer 4 jest pokazanie gałęzi w taki bardzo sztywny, sztuczny sposób. Wręcz chcemy malować je tak, żeby one były równiutkie, tak? Bardzo często osoby, które dowiedzą się, że można stworzyć tak na początku trójkąt, za bardzo trzymają się tego trójkąta. Czym to wtedy grozi? Po prostu taki obraz jest, takie drzewo nie jest wtedy atrakcyjne, ono jest takie zbyt równe, tak więc wychodzimy w niektórych miejscach poza ten trójkąt. Tutaj zwróćcie na to uwagę. Jeszcze zwróćcie uwagę, że ja bardzo luźną ręką to wszystko maluję, że ja to wszystko tworzę szybko, bardzo często, żebyście teraz mogli popatrzeć na mnie, na mój wzrok, jak często ja zwracam uwagę na to, co teraz maluję, na to zdjęcie, to byście zobaczyli, że częściej właśnie to zdjęcie jest przeze mnie obserwowane niż patrzę się na to, co tworzę. Wtedy te jodły są o wiele, o wiele ciekawsze. Co jeszcze taka obserwacja, takie nadmierne jeszcze skupianie się na szczegółach prowadzi do tego, że nasza jodła jest płaska i ja tutaj teraz tak bardzo schematycznie, jak ołówkiem pokażę, że zobaczcie, nakładam więcej farby w niektóre miejsca i co to nam pokazuje? Pokazuje nam cień, pokazuje nam, że ta jodła jest jednak kształtna, prawda? Oczywiście, jeśli potrzebujecie więcej informacji na temat malowania jodły, na temat malowania drzew iglastych, nie tylko zresztą iglastych, jakie kolory tam dobierać, to zapraszam do swoich kursów. W kursach na malowanieszczęścia.pl dokładnie krok po kroku przeprowadzam przez cały proces malowania obrazu. Tworzymy kolory krok po kroku, piękne, soczyste kolory, takie oddali, tak? Możecie zobaczyć, jak kolory tworzą kształty, jak kolory tworzą całe obrazy lasów, łąk i nie tylko.
I jak widzicie, jeśli przede wszystkim, jeśli będziecie zwracać uwagę, tak, na to, co malujecie, macie zdjęcie, tak, jeśli będziecie zwracać uwagę, zaczniecie od jakiegoś schematu w postaci takiego właśnie trójkąta, to będzie Wam o wiele łatwiej. Jeżeli nie będziecie sztywno potem się trzymać tego trójkąta, tylko powychodzicie, tak, zaobserwujecie, nadal tutaj jest obserwacja, zaobserwujecie, że tę choinkę, jodłę czy świerk, tak, zaobserwujecie, że jednak te gałęzie wychodzą poza, jedne bardziej, drugie mniej, to wtedy lepiej się maluje. Jeśli zwrócicie tak uwagę na to, że z przodu również są gałęzie, to też, jak widzicie, można wtedy namalować piękne drzewo, które możecie je powielić. Też zwróćcie uwagę, że każde drzewo jest inne. To jest bardzo ważne. Nie wszystkie jodły wyglądają tak samo, więc to też jest ważne, żebyście o tym wiedzieli. Jeśli podobał Wam się ten film, to zapraszam do subskrybowania mojego kanału. Jeśli chcesz więcej na temat malowania lasów, tych na przykład z oddali, to zapraszam Cię do spotkania, do live'a, który był wczoraj nagrany. Poszukaj sobie nagrania na żywo i tam pokazuję, jak farbami akrylowymi właśnie to robić.